Przy okazji kolejnego testu, tym razem padło na Hondę C B sześćset pięćdziesiąt F, obok tekstowego opisu postanowiłem popełnić drobne wideo. Jego bohaterem będzie widoczny tutaj przystojny ulicznik ze stajni Hondy. Nie będę się tutaj zbytnio rozwodził nad aparycją ulicznika. No bo jak mawiał klasyk, jaki jest koń, e, przepraszam, motocykl, każdy widzi. Nie mogę jednak pominąć pewnego elementu. No bo chyba każdy się zgodzi, że najlepsze wrażenie robią kolektory wydechowe, które mnie osobiście przypominają nieco dziecko aliena. Reszta to kwestia gustu, dlatego stylistykę motocykla pozostawiam indywidualnej ocenie. Mnie się podoba. Skoro już wiemy, jak wygląda, zobaczymy, jak jeździ.
Hamulce Hondy są dozowalne i całkiem nieźle wyczuwalne. Przednie zawieszenie natomiast, mimo braku regulacji, przyzwoicie radzi sobie z wytworami myśli technicznej polskich inżynierów drogowych.
Jak na Naked Bike'a przystało, również i testowany model nie wozi na sobie zbędnych plastików. Nie ma też szyby, więc poważne wycieczki za miasto niekoniecznie są w jego zasięgu. Ale przecież chyba nikt nie będzie od motocykla miejskiego oczekiwał na trasie komfortu cruisera. Gabaryty motocykla wymuszają na riderze mojego wzrostu pozycję wyprostowaną, przypominającą nieco dosiad na Street Fighterze.
Dla kogo jest Honda C B sześćset pięćdziesiąt F? Na pewno dla tych, którzy chcą spróbować poważniejszego motocykla. Ale też dla tych, którzy wcześniej już jeździli, mieli dłuższą przerwę i teraz znowu chcą wrócić do jednośladu. osiemdziesiąt siedem koni mechanicznych całkiem sprawnie rozpędza dwieście osiem kilo motocykla, no i siedemdziesiąt pięć kilo kierownika w tym wypadku.